Mój 9-letni syn ostatnio mi zadał pytanie: tato, jak w ogóle można wybrać kogoś, że ktoś jest najlepszym trenerem? Jak to zrobić? Plotka, którą ty kiedyś zasiałeś i pamiętam, że kiedyś bracia w Roszkowie w samolocie lecieliśmy na jakiś mecz, mi to pokazali, się śmiali.
Ale od ciebie to usłyszałem.
Jak moja żona czasem wyprzedza, to ja ją do Sebastiana Vettela porównuję.
Twoje nazwisko nie wzięło jeszcze z Półwyspu Apenińskiego?
Tak, podobno kiedyś pisało się przez F i brzmiało Sforza. <laughs>
Trener Lecha Poznań, Maciej Skorża, przedstawiać nie trzeba. Chociaż może i trzeba, dlatego że wszyscy znają ciebie przede wszystkim z tego, jak jesteś przy ławce, z konferencji prasowych, ale to chyba nie jest taki jedyny i prawdziwy obraz, raczej mam wrażenie wystudiowany, dlatego zapytam trochę przewrotnie. Lubisz szybką jazdę?
To zależy, jaki jest ruch i czy na torze.
Nie, a sam szybko jeździsz?
Bywa.
A jak szybko?
No nie mogę tego powiedzieć. <laughs>
Rozumiem, że to w świetle obecnych przepisów kosztowałoby trochę.
Dokładnie.
Ja oczywiście nie bez kozery o to zapytałem, skąd u ciebie dusza rajdowca? Jak złapałeś bakcyla Formuły pierwszej?
No nie no, rajdowiec a Formuła 1 to są dwie różne rzeczy.
No to ja jestem laikiem, dlatego pytam.
Pamiętajmy o tym. A auta jednoosobowe to jest zupełnie inna para kaloszy niż auta rajdowe także.
Dziękuję za wyjaśnienie, już będę wiedział. <laughs> Skąd zatem dusza Formuły pierwszej?
Ja bym tego tak nie nazwał, Adam. To nie jest dusza. Ja po prostu jestem początkującym miłośnikiem Formuły 1, tak bym powiedział. Odkrywam tą dyscyplinę sportu, bo od dziecka gdzieś tam się każdemu z nas te nazwy tych teamów i nazwiska kierowców przewijały, prawda? Ale ja kiedy pierwszy raz trafiłem na tor i zobaczyłem na żywo, tak, już to było dokładnie 2011 rok, dosłownie tuż po wypadku Roberta Kubicy jeszcze, żeby to było więcej w tym jakiegoś takiego pecha mojego, bo no Polak jeździł w Formule 1, wygrywał wyścigi kwalifikacji i ja wtedy byłem w ogóle gdzie indziej myślami, to jest dla mnie niezrozumiałe.
Ale to już w dojrzałym wieku, nie dziecinnym.
Ale w każdym bądź razie dopiero to, jak pierwszy raz byłem na torze, zobaczyłem na własne oczy, usłyszałem te silniki, to wiedziałem, że to jest to, co na pewno mi się spodoba i no i tak jest, interesuję się tym i coraz bardziej zgłębiam to, bo jest to bardzo skomplikowana też dyscyplina. Ja nigdy nie byłem jakimś fanem, przesadnym fanem motoryzacji i tak dalej, ale to jest naprawdę coś, co no, bardzo mi się podoba.
Więcej wywalczyłeś trofeów w polskim futbolu, czy więcej razy byłeś na wyścigach Formuły pierwszej?
No to chyba jednak trofea jednak są.
W większej liczbie tak.
O ile dobrze pamiętam, 7, tak? Trzy mistrzostwa, 3 puchary. Jeżeli nie będziemy liczyć Mistrzostwa Polski juniorów.
I Mistrzostwo Polski Juniorów. <laughs> Tak jest.
No czyli jeszcze do tego nie doszedłeś. Rozumiem, że to kosztowne hobby jest i pewnie też z tego względu.
No kosztowne hobby, szczególnie jak się z całą rodziną jeździ, prawda? Bo te 4 bilety na Grand Prix w dobrych miejscach to jest wydatek naprawdę już niezły, ale też często sam bywałem. Znaczy często, no w sumie to ja mam zaliczone, nie wiem, 4 czy 5 Grand Prix w ogóle, także to nie jest tak dużo, ale nie, Adam.
Na najdroższych miejscach. Tam, gdzie jest finish.
Najdroższe miejsca to jest Paddock Club, który kosztuje, o właśnie na wyścig do Austrii, na który się wybieram, kosztuje około 5,5 tysiąca euro. To takich biletów nie kupuję.
No ale za premię, za Mistrzostwo Polski?
No mimo wszystko uważam, że to przesada. Mimo wszystko uważam, że to przesada.
Czyli masz coś z Poznaniaka?
I 7 lat mieszkałem w Poznaniu, prawda? Teraz jest powrót mój do Poznania, także
A propos właśnie tego, że jesteś poznaniakiem. Przypominam sobie, że był taki moment, że już sprzedawałeś mieszkanie. Udało ci się sprzedać skutecznie i teraz znowu kupiłeś, czy jeszcze jesteś przed?
jestem w trakcie sprzedawania.
<laughs> W dalszym ciągu?
<laughs> Tak.
Czyli nie musiałeś nowego apartamentu kupować, jak zostałeś trenerem w trakcie sezonu?
No nie, bez przesady, no chyba trenerzy nie kupują od razu apartamentów, dostając pracę w jakimś klubie, szczególnie w polskich realiach, gdzie rotacje trenerów są tak częste, no to nie od razu musisz kupować apartament, prawda?
No ale ja czytam, że ty co najmniej na 5-6 lat przyszedłeś do Lecha. To warto chyba mieć bazę stałą.
Ja też wiele rzeczy czasem czytam na swój temat i na inne tematy, które potem nie mają odzwierciedlenia w rzeczywistości.
Mhm. To ja jeszcze wrócę może pośrednio do wyścigów Formuły pierwszej, konkretnie do Grand Prix Bahrajnu, a może w pobliże. Co dał tobie wyjazd do Azji? Czego nauczyłeś się, czego wcześniej nie potrafiłeś? Albo co, może nie nauczyłeś się, może podpatrzyłeś, może dojrzałeś do czegoś w Arabii Saudyjskiej?
Znaczy stricte merytorycznie na pewno to był dla mnie bardzo ciekawy poligon, jeżeli chodzi o ofensywną grę. Liga Arabska jest ligą bardzo ofensywną, nawet drużyna ze środka tabeli, jaką prowadziłem, ma obowiązek grać dwoma napastnikami, ma obowiązek atakować, ma obowiązek stwarzać jak najwięcej sytuacji, tylko wtedy trener ma rację bytu, żeby pracować przez więcej niż miesiąc, powiedzmy tam. I takie były wymogi, także że w porównaniu do tej rzeczywistości polskiej, gdzie ja byłem zawsze trenerem, który bardzo dbał o tą defensywę i tak, trzech defensywnych pomocników, jak to dużo ludzi mi zarzucało w Warszawie, jak trenowałem Legię.
Dwóch defensywnych pomocników, twój wyróżnik.
I tam miałem możliwość naprawdę przetestowania <laughs> różnych ofensywnych rozwiązań i to mi naprawdę pomogło.
Mhm. A zapytam tylko, proszę nie uciekaj od odpowiedzi na to pytanie. Czy to, że wróciłeś w jakimś sensie zarobiony, ustawiony finansowo, też przełożyło się na warsztat, na pewność siebie w szatni, na postrzeganie w ogóle zawodu i pracy?
Takie określenie, że wróciłem za zarobionym, tylko mnie rozśmiesza tak naprawdę, bo to w ogóle nie jest właściwe określenie. Nie pojechałem tam zarabiać pieniędzy tylko i wyłącznie.
Ale zmieniłeś swój status materialny. Nie oszukujmy się, tam lepiej płacą jak w polskiej Ekstraklasie.
Adam, ja nie narzekałem na zarobki ani w Wiśle, ani w Legii, naprawdę. Ja godnie zarabiałem jak na nasze warunki i różnice między zarobkami tam a tu są, owszem są, ale to nie jest jakaś gigantyczna różnica, także to nie jest tak, że ja po powrocie z Arabii nagle wskoczyłem na status nie wiadomo jakiego.
Ale wróciłeś inny. Ja mam wrażenie, że zmieniłeś się jako człowiek.
Ale to na pewno nie zmieniły mnie pieniądze. To zmienił mnie czas, zmienił mnie dystans do naszych polskich problemów, powiedzmy. I patrząc sobie z perspektywy kilku tysięcy kilometrów na to, co się dzieje w naszej piłce, w naszej lidze, miałem naprawdę sporo czasu na to, żeby pewne rzeczy sobie w głowie poukładać.
Mhm. A co ciebie bardziej ukształtowało? Co bardziej wpłynęło na twój warsztat? Sukcesy, których nie brakuje, o czym już mówiliśmy, czy jednak kilka porażek, których też nie uniknąłeś? Jak to patrzysz z perspektywy dzisiaj trenera, który stoi na szczycie Ekstraklasy?
No myślę, że porażki każdemu trenerowi są potrzebne, bo to jest impuls do rozwoju bardzo mocny. Natomiast nie da się pracować tylko w atmosferze porażek, prawda? Zwycięstwa to jest coś, co dodaje pewności siebie, coś, co buduje człowieka i to wszystko musi iść w parze ze sobą. Także tutaj naprawdę jedno i drugie jest bardzo ważne. Najważniejsze, żeby umieć wykorzystać jedno i drugie, nie zachłystywać się zwycięstwami absolutnie i nie umartwiać się po porażkach, bo ja niestety miałem takie tendencje, że dla mnie przegrany mecz czasem oznaczał no, praktycznie koniec świata, prawda? I myślałem już o wszystkim tylko w czarnych myślach. Myślę, że
A to kiedy był ten twój największy koniec świata? Po Lewadii? Po tym jak nie wygrałeś z Wisłą Pucharu Polski? Po tym jak z Legią nie zdobyłeś mistrzostwa? Po tym jak z Lechem nie zdobyłeś Pucharu Polski?
no, wszystkie te momenty były bardzo trudne. Wszystkie te momenty były bardzo trudne, ale trochę mam teraz tu w Lechu już inne podejście do takich nieudanych meczów. Po prostu to musi być i bardziej skupiam się na takiej części merytorycznej tego, co zrobiliśmy źle, co musimy poprawić, jak to wykorzystać, to, że przegraliśmy. Obserwuję zawodników, bo tu wciąż się uczę tych zawodników, prawda, jak oni reagują na porażkę, na kogo mogę liczyć w tych trudnych momentach, a kto będzie grupę ciągnął w dół. Także to były takie ciekawe doświadczenia dla mnie. Ale nie ukrywam, no porażka jest zawsze czymś negatywnym, czymś, czego unikamy podświadomie, prawda?
Mhm. Ale paradoksalnie te porażki tobie nie pomogły na finiszu ligowym, bo miałem wrażenie, że Henning Berg jest uboższy o tego typu doświadczenia i przez to przegrał ten finisz dość wyraźnie.
Wiesz co, doświadczenie to jest coś, czego się nie czuje, co może nabierasz, ale nie wiesz, kiedy korzystasz z tego doświadczenia, kiedy nie jest to gdzieś w podświadomości siedzi, także mi jest trudno na to pytanie odpowiedzieć. Ja po prostu podejmowałem takie decyzje, jakie uważałem, że są najlepsze. Jeżeli chodzi o porażkę, to mogę powiedzieć tak, że jeżeli nam jakaś porażka pomogła, to chyba ta w finale Pucharu Polski. Bo pojechaliśmy tydzień później na Legię, gdzie Legia była już, powiedzmy, najedzona, była już syta po tym sukcesie, a my wciąż nie, a my po prostu potrzebowaliśmy jak najszybciej jakiejś rehabilitacji i żądzy rewanżu i może tu paradoksalnie ta porażka nam pomogła.
Mówisz, że na korzyść Lecha między finałem Pucharu Polski a meczem ligowym zadziałały zmiany, które dokonałeś w składzie. A ja mam wrażenie, że wyście wykonali jakąś tajemną pracę, znaczy taką, może nie tajemną, ale taką, o której nie mówiliście głośno, fizyczną, bo Lech bardzo dobrze wyglądał pod względem motorycznym w tej końcówce sezonu, dużo lepiej niż Legia. Mylę się? Było jakieś specjalne przygotowanie bezpośrednio przed rundą finałową?
Nie, nie. To my już ten czas planowaliśmy dużo wcześniej, także po prostu realizowaliśmy nasz plan, który mieliśmy założony. Mieliśmy w pewnych mikrocyklach okresy mocniejszej pracy, owszem, ale to nie było jakoś, to było wcześniej zaplanowane, to było już zimą planowane, bo wiedzieliśmy, że okres przygotowawczy teraz letni będzie bardzo krótki, że musieliśmy już wtedy o tym myśleć. I po prostu no, nie było nic takiego, co jakoś specjalnego przed którymś z tych meczów.
Ale dlaczego o to pytam? Pytam o to dlatego, że miałem wrażenie, że Lech za mocno zaczął finał Pucharu Polski, że przez dwa kwadranse narzuciliście takie tempo, którego nie byliście w stanie utrzymać potem przez godzinę do końca.
Naprawdę myślisz, że w aspekcie fizycznym przegraliśmy ten puchar?
Takie miałem wrażenie, a też chyba z obozu Legii padały takie komentarze, że za mocno zaczęliście, że te pierwsze dwa kwadranse były po prostu szalone w waszym wykonaniu.
No, ciekawa teoria, natomiast tak, no, mieliśmy sytuację, żeby strzelić jeszcze jedną bramkę, gdybyśmy strzelili drugą, pewnie starczyłoby nam sił do tego, żeby wygrać ten mecz. Natomiast ja myślę, że my przede wszystkim w głowach ten finał przegraliśmy. Pierwsza bramka nami już trochę zatrząsła, druga. Po drugiej bramce my już nimi po prostu nie... Ja widziałem ogromną różnicę, zresztą każdy, co był na meczu, pewnie widział ogromną różnicę w jakości naszej gry. Przed tym, jak straciliśmy bramki, a później. I moim zdaniem to ewidentnie było pokłosie tego naszego nie najlepszego mentalu, gdzie nie potrafiliśmy podnieść się i grać dalej swojego. Zmęczeni byliśmy na pewno, tak samo jak i Legia, ale no przede wszystkim to myślę, że zabrakło nam wtedy takiej silnej, silnej, silnej woli, takiego charakteru, silnego charakteru do tego, żeby tej wielkiej Legii, bo wszyscy tak wtedy tą Legię odbieraliśmy, prawda, bo to wtedy był wciąż mistrz Polski, Żeby się przeciwstawić, żeby walczyć, żeby po prostu udowodnić to, że nie jesteśmy słabszą drużyną.
Mhm. A ile w ogóle zabrakło, żebyś... Dzisiaj jesteś oczywiście na topie, najszczęśliwszym przynajmniej trenerem, a może i człowiekiem w lidze. Ile w ogóle zabrakło, żebyś nie trafił do Lecha? Przecież bardzo blisko byłeś Zawiszy, bardzo mocno były zaawansowane rozmowy.
No, prowadziliśmy rozmowy, tak, ale stało się tak, jak się stało i no, dla mnie na pewno to dobry był wybór.
A na ile to była prawda w tym, że miałeś podpisaną jakąś umowę z agencją menedżerską, a na ile tylko wybieg, bo jednak oceniłeś, że Zawisza to jest zbyt niska półka dla trenera Skorży?
To ja nie oceniałem, że to zbyt niska półka, bym w ogóle wtedy nie rozpoczął tych rozmów, także Zawisza wtedy był zdobywcą Pucharu Polski i drużyną z ciekawymi perspektywami. Także ja tak tego nie odbierałem, natomiast pewne rzeczy proceduralne, powiedzmy, nam przeszkodziły. Ja nie ukrywam, że byłem w trakcie rozmów z innym klubem, który wcześniej ze mną już zaczął rozmawiać, zagranicznym klubem.
Zagranicznym.
Natomiast Zawisza potrzebował bardzo szybkiej decyzji. Praktycznie w przeciągu tygodnia musiałem się zdecydować, a tamte rozmowy wciąż trwały, w związku z tym no, musiałem odmówić, żeby po prostu no, nie wyjść na niepoważną osobę, jeżeli chodzi o ten klub, który pierwszy się do mnie zgłosił.
Podziękowałeś Mariuszowi Rumakowi? On ma swoją cząstkę w tym mistrzostwie?
No tak, no, mistrzowskiej drużyny nie buduje się przez 8 czy 9 miesięcy. To jest proces, który trwał dłużej i ten proces zapoczątkował Mariusz Rumak i on tutaj wiele rzeczy wprowadził ciekawych, z których ja mogłem potem czerpać. Także na pewno Mariusz ma spory udział w tym.
To ile byś tego swojego medalu odpiłował mistrzowskiego, żeby mu przekazać? 1/8?
No ja myślę, że Mariusz nie chodzi mu o medale. Myślę, że on dobrze wie, jaką pracę tu wykonał i ma z tego satysfakcję i to jest dla niego najważniejsze.
Wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki? A pytam nie bez kozery, bo pracowałeś już z Jackiem Rutkowskim. Dzisiaj pewnie to jest bardziej praca z Piotrem, nie z Jackiem. Nie przeżywasz jakichś takich wspomnień? Zachowałeś same dobre z tych pierwszych relacji, z pracy w Amice?
No niewątpliwie. Wiele tych dobrych wspomnień było i współpraca z panem Jackiem Rutkowskim to jest na pewno marzenie wielu, jak nie każdego polskiego trenera. Wystarczy pomyśleć, jak niewielu właścicieli przez okres tych 10 lat dalej jest w lidze, prawda? Bo mówimy, że Ekstraklasa teraz ma 10 lat, prawda? To myślę, że chyba jest tylko prezes Cupiał i prezes Rutkowski. Reszta się chyba wymieniła, także to też świadczy o takim długofalowym myśleniu na temat piłki, co zawsze mi imponowało u pana Jacka i no, cieszę się, że w tej chwili jestem częścią jego projektu już tutaj, w tak dużym klubie jak Lech.
Skoro mówimy o dziesięcioleciu Ekstraklasy, jesteś najlepszym trenerem? Czujesz, że absolutnie na topie wśród polskich szkoleniowców czy szkoleniowców pracujących z polskimi klubami w tym okresie?
A no, mój 9-letni syn ostatnio mi zadał pytanie, tato, jak w ogóle można wybrać kogoś, że ktoś jest najlepszym trenerem? Jak to zrobić? Jak co oceniać, prawda? Także to nie jest właściwa droga.
Dokonania, wyniki. To jest dosyć mierzalne.
Adam, ale to jest też tak, że dokonania, wyniki. Okej, to powiem tak, ja mogę powiedzieć, że czuję się, mówiąc językiem Formuły 1, jak Lewis Hamilton. Wsiadam do Mercedesa, mam fajny bolid, mknę, prawda, i łatwo mi o zwycięstwa. A ten, co jedzie, taki Hülkenberg, który siedzi w Force India, nie ma szans na zwycięstwo, prawda? I jak ocenić, kto jest lepszym kierowcą? Podobnie z trenerami. No jeżeli masz drużynę, która nie ma potencjału na trofea, no to nie znaczy, że tam jest słabszy trener niż w tej drużynie, która walczy o mistrzostwo.
Wracałeś rozczarowany z gali Ekstraklasy, że to nie ty zostałeś uznany trenerem sezonu?
Nie. Uważam, że Michał w pełni zasłużenie na to miano zasłużył. Pracuje znacznie dłużej niż ja ze swoją drużyną i myślę, że należało mu się ten tytuł.
Ograł cię dwa razy. Boli?
Ja go też.
Ale tylko raz w lidze.
No ale z pucharu odpadł.
A gala była,
<laughs>
nagrody na gali były przyznawane za ligę.
Nie, Michał jest bardzo fajnym człowiekiem, bardzo go lubię i porażki z nim bolą jak najbardziej z Jagiellonią, ale wiem, że jest to osoba, która uparcie dąży do swojego celu. Najważniejsze, że Lech skończył ligę przed Jagiellonią.
Mhm. A skoro o bólu mowa, kiedyś Jacek Rutkowski powiedział, że jesteś świetnym kapitanem żeglugi, ale wyłącznie na spokojnych wodach. Tak było? Czy może czujesz trochę odrobinę żalu o to sformułowanie właściciela Lecha? Bo dzisiaj już tego oczywiście nie powtarza, bo obaj jesteście w innym miejscu, ale takie sformułowanie padło w przestrzeni publicznej.
No cóż, w swoim życiu napotkałem wiele osób, które w pierwszej chwili źle mnie oceniało, także czy inaczej.
Ale to było po okresie waszej współpracy, to nie była pierwsza chwila.
No widocznie takie podstawy dałem do takiej oceny. Może tak było ze mną. Także absolutnie się o to nie obrażałem. Myślę, że jeżeli mówisz, że w tej chwili już tak o mnie nie mówią, no to dobrze.